Marek Wójcicki, witam Państwa w temacie tygodnia. Konkurs INTERNALE 2010 za nami, znamy już laureatów o tym konkursie, ale także o tym, czym jest intranet, bo tego dotyczył konkurs. Będziemy rozmawiali teraz z naszym gościem, panem Aleksandrem Salą, dyrektorem generalnym INTERNALE 2010, prezesem zarządu Kolibro. Witam.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Pierwsza edycja, tak?
Pierwsza edycja, długo oczekiwana, bo przymiarki do konkursu trwały w zasadzie przez 5 lat.
Internale 2010.
No i na polskim rynku musiało zdarzyć się tyle projektów, żeby było o czym mówić. Dzisiaj już możemy mówić o ciekawych, poważnych projektach w komunikacji wewnętrznej.
Najlepszy intranet, strategię i osobowość komunikacji wewnętrznej w Polsce. Takie były, no nie kategorie, ale najlepszy intranet nagradzano, tak? Firmy, które mają taki intranet. Powiedzmy naszym widzom, cóż to jest, zanim powiemy sobie o laureatach i jak te intranety w Polsce będą się rozwijały. Cóż to jest?
Komunikacja wewnętrzna jest jedną z takich najmłodszych dziedzin nowoczesnej gospodarki, kiedy organizacje, firmy zagospodarowały już się na rynku, mają dobrze zorganizowaną sprzedaż, finanse. Przychodzi też czas na zagospodarowanie tego wszystkiego, co wiąże się z zarządzaniem pracownikami, dokumentami. No i tam w tym obszarze funkcjonuje wiele różnych projektów, systemów również. Tym zajmują się już wyspecjalizowani menedżerowie do spraw komunikacji. Coraz częściej widzimy właśnie menedżerów HR, menedżerowie IT i to są osoby, które zarządzają tym obszarem. A intranet jest po prostu metodą, jest narzędziem informatycznym, ale nie tylko, bo to jest właśnie ciekawostka. Stąd w kategoriach konkursowych widzimy kilka takich, które mówią o projekcie, mówią o innowacjach, czyli mówią o szerszym aspekcie intranetu jako dziedziny w ogóle życia organizacji.
Czyli to jest taka wewnętrzny internet troszeczkę, wewnątrz firmy, wewnątrz organizacji, wewnątrz jakiejś jednostki samorządowej, tak? Taka platforma internetowa,
W samej warstwie narzędzia oczywiście, natomiast widzimy, że już wychodzi spoza tej informatyki i mówiąc o intranecie mówimy o przepisach, mówimy o procedurach, mówimy o sposobie zorganizowania tego intranetu, czyli na przykład zespołach redakcyjnych.
informatyczna. Ale to jest taka platforma, dzięki której jednostki HR, tak, ale nie tylko, i zarząd, i pracownicy między sobą mogą się wewnątrz jakiejś jednostki komunikować po prostu.
Tak, tak. Komunikować. Mogą się komunikować, mogą wymieniać informacje. Coraz częściej w takim nurcie firmy 2.0 mogą tworzyć pewne społeczności. Widzimy tutaj przykłady projektów społecznościowych, czyli tam, gdzie pracodawcy zależy na tym, żeby w ramach tak zwanego employer branding tworzyć dobrą atmosferę firmy, tworzyć to, że pracownik jest do nas przywiązany i dobrze myśli o nas.
Taka platforma wymiany informacji. To mają tylko duże firmy, czy małe też?
Można powiedzieć, że duże zaczęły, tak, to prawda.
Czy duże korporacje?
Natomiast trend, który obserwujemy, jest taki, że coraz więcej małych, średnich firm ma intranet. W czasach tak zwanego kryzysu, jeśli możemy powiedzieć, że on już się skończył, dużo projektów było w ten sposób zaadresowanych. To znaczy małe firmy mówiły, stwórzmy intranet, żeby być bardziej konkurencyjnym.
Mhm.
Coraz więcej małych.
I to jest taka podstawowe narzędzie komunikacji wewnątrz firmy, właśnie tej komunikacji wewnętrznej. Pomówmy kilka słów o laureatach. Było kilka kategorii, małe i średnie przedsiębiorstwa.
W tej kategorii statuetkę Internala w tym roku otrzymała firma VB Leasing. Bardzo dojrzały projekt w niedużej firmie, ale realizujący właśnie podstawowe funkcje zarządzania dokumentami, zarządzania tym wszystkim, co pozwala funkcjonować tej firmie. W kategorii duże firmy zwyciężył w tym roku ING Usługi Finansowe.
Mhm.
Natomiast warto też zwrócić uwagę, że
Wykorzystanie nowoczesnych narzędzi komunikacji, tak? Taki był werdykt jury.
tak.
Mhm.
Właśnie i ten werdykt jury, to uzasadnienie pokazuje, że no nie jest oceniana sam wygląd, sama platforma, ale to, że jest to wykorzystywane w konkretnym celu. W ING to widać. Również w urzędzie w Gliwicach.
To jest kolejna kategoria, tak? Czyli co?
Tak.
Jednostki administracji publicznej, tak?
Administracja publiczna, bo tak brzmiała kategoria, i organizacje pozarządowe, i tutaj zwyciężają Gliwice i to są trzy najlepsze intranety w Polsce.
Mhm.
Ale warto też powiedzieć, że w dwóch pozostałych kategoriach, czyli w najlepszym projekcie i najlepszej i największej innowacji w intranetach, tutaj statuetkę otrzymała kompania piwowarska, jako jedyna zdobyła dwie statuetki.
Mhm. A ta innowacja na czym polegała?
Ta innowacja
Co doceniono?
polegała przede wszystkim na nowoczesnym sposobie zaprojektowania fragmentu intranetu dla działu marketingu i dla działu PR, kiedy właśnie nie projektowano samego narzędzia, ale zaproszono pracowników do tego, żeby powiedzieli, czego my faktycznie potrzebujemy i czego chcemy.
Mhm. Kto tworzy te intranety w firmach? Kto odpowiada za to, kto tworzy ten content, zawartość?
Mówimy o już jego wypełnieniu czy tworzeniu, o zbudowaniu?
Nie, no nie mówię o samej grafice i od strony informatycznej, ale kto zapewnia zawartość?
Tak, tak. Właśnie
Komunikuje się z pracownikami, z zarządem.
i tutaj należy powiedzieć, że kiedy 4-5 lat temu mówiliśmy o tym, że był to na przykład dział PR-u, dział komunikacji czy dział IT. Dzisiaj możemy powiedzieć śmiało, że tworzą go wszyscy. Od samego zarządu widzimy na przykład blogi prezesów w intranecie, przez dział kadr, który zarządza dokumentami pracowniczymi, formularzami, pozwala komunikować się pracownikom.
Mhm.
Na przykład pozwala dowiedzieć się pracownikowi, ile mu pozostało dni wolnych do wybrania w tym roku.
Mhm. Ale tam znajdują się też ogłoszenia, jeżeli pracownik ma do sprzedania samochód, prawda?
Znajdują się ogłoszenia, oczywiście, że tak.
Wiemy, kiedy on obchodzi swoje urodziny, bo ta praktyka w polskich firmach jest obchodzona.
Imprezy wewnątrzfirmowe organizowane,
Również imprezy, zdjęcia. Dzisiaj w dobie fotografii cyfrowej tych zdjęć w intranetach jest bardzo dużo.
badania firma może wewnętrzne prowadzi, prawda? Wśród pracowników na przykład, co by chcieli zmienić, co w firmie dobrze działa, co nie, tak?
Oczywiście. Oczywiście formy raportowania, już znika faks, kiedy handlowcy są w terenie gdzieś rozmieszczeni, raczej robią to przez intranet.
Intranet kiedyś był rzeczywiście wewnątrz firmy, ale teraz wychodzi już na zewnątrz, tak? Pracownicy mogą do niego zaglądać także przez internet po prostu, siedząc także w domu, tak?
Tak, należy powiedzieć, że nie ma jednorodnych intranetów. Na przykład wyobraźmy sobie dużą sieć handlową, w której tylko część pracowników ma codzienny dostęp do komputera, reszta pracuje przy kasach i na przykład czy w samym sklepie, więc tam potrzebne są inne rozwiązania. Tam pracownik, i coraz częściej się to zdarza, korzysta z intranetu również poza godzinami pracy albo w tak zwanych zorganizowanych kioskach, w salach, na przykład tam, gdzie je on śniadanie, też ma dostęp do intranetu.
A jakie korzyści biznesowe płyną z posiadania intranetu dla firmy?
Bardzo duże. Korzyści wynikają bezpośrednio ze zdefiniowanych celów. Jeżeli intranet tworzymy i na przykład są takie intranety po to, żeby poprawić stosunki międzypracownicze, no to korzyścią jest to, jeżeli udaje nam się to zrobić, jeżeli udaje nam się budować tożsamość firmy i zadowolenie pracowników z wykorzystaniem tego narzędzia. No niemniej jednak takim kierunkiem zasadniczym dzisiaj jest budowanie intranetów po to, żeby realizować pewien proces biznesowy. Na przykład zarządzić obiegiem pewnego dokumentu, na przykład faktury albo jakiegoś wniosku. Więc tam korzyścią jest to, że oszczędzamy przede wszystkim czas, bardzo szybko możemy dotrzeć do tego, co jest wynikiem takiego procesu.
I trzeba dobrze to promować także wśród pracowników, bo jeżeli to jest duża korporacja, no to jest szansa, że nie wszyscy z tego korzystają, a warto, tak?
A warto i dużo takich projektów na rynku pojawia się teraz, gdzie w już istniejących intranetach musimy obudzić go, czyli na przykład w intranecie, który ma 3, 4, 5 lat, okazuje się, że trzeba go jeszcze raz promować. I to bardzo dobrze, że tak robimy.
Jest jakaś krótka recepta na dobry, skuteczny intranet?
Ja posługuję się taką anegdotą, którą stosuje kilka osób na rynku, kiedy pewien hinduski rzeźbiarz został zapytany o to, dlaczego, jak pan to robi, że codziennie pan rzeźbi setkami słonie i one są takie akuratne, takie faktyczne i zawsze są takie świeże. On mówi, że biorę kawałek drewna, mój nożyk i odcinam wszystko, co nie wygląda jak słoń. I to jest recepta również na intranet i na dobrą komunikację. Warto odrzucić to wszystko, co jeszcze, co nie musimy wszystkiego od razu zautomatyzować w intranecie.
Dobry, na koniec zapytam, i dobrze zarządzany intranet może przesądzić o sukcesie firmy?
Może uratować przed kryzysem, może zwiększyć przewagę nad konkurencją. Jeżeli dwie firmy na rynku ścierają się, już cenami niewiele można zrobić, jakością produktu również, wtedy intranet pomaga lepiej się zorganizować.
Czyli komunikacja wewnętrzna w firmie bardzo istotna i warto w taki intranet, jeżeli się chyba jednak dużą firmą inwestować. Dziękuję. Pan Aleksander Sala, dyrektor generalny INTERNALE 2010, prezes zarządu Kolibro, był Państwa i moim gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, zapraszam w przyszłym roku. Do zobaczenia.